W Jeleniej Górze prowadzona jest termomodernizacja placówek oświatowych. W tym roku w centrum naszego miasta remont przeszło m.in. przedszkole nr 2, zlokalizowane przy ulicy Piłsudskiego. Tu zrobiona została m.in. elewacja, wymieniono okna, zmieniono oświetlenie na energooszczędne.
Przede wszystkim zyskaliśmy poprawę wizerunku. Długo na to czekaliśmy, ponieważ przedszkole mieści się w centrum miasta, także wizerunek to jest bardzo ważny. No i zyskamy podczas zimy na cieple. Po remontach wszyscy z pozytywną energią wzięli się do pracy, do prac porządkowych, także widać, jak nasze przedszkole ładnie wygląda.
Remont wykonany został także w przedszkolu nr 4 przy ulicy Krasickiego w Jeleniej Górze. Tu wymienione zostały m.in. okna oraz piec. A w Cieplicach nowego blasku nabrało przedszkole nr 14.
W trakcie termomodernizacji zostały wymienione dachy, zostały wymienione cała elewacja w trzech budynkach kompleksu miejskiego integracyjnego przedszkola nr 14. Wymieniono też elektrykę, dostosowano lampy na energooszczędne, wymieniona została cała kotłownia, oprzyrządowanie kotłów. No i z czego też jesteśmy bardzo zadowoleni, zostały założone solary.
Budowali nowy dach.
I jak Wam się podoba ten dach?
Dobrze.
Fajne to przedszkole teraz jest?
Fajne.
Remontu doczekało się także przedszkole nr 11 w Sobieszowie. Tu również najmłodsi zauważają różnicę.
Bawimy się na podwórku i bardzo podoba się nam te przedszkole. Przedszkole jest piękne.
Zyskaliśmy pogodę ducha, zyskaliśmy piękne otoczenie jesienne, tym bardziej teraz ten budynek eksponuje się bardzo ładnie. Został ocieplony budynek, izolacja pełna budynku, został nowy dach położony, zostało wymienione światło, czyli oświetlenie lampy i zostały nowe kaloryfery na całym budynku.
Z jednej strony mamy estetyczny wygląd tych budynków, bo one wymagały takiego nakładu, żeby poprawić elewację, poprawić okna, poprawić chociażby dach. A z drugiej strony mamy też oszczędności z tytułu energii, które trzeba wydatkować na ogrzewanie tych budynków.
Termomodernizowane są nie tylko przedszkola. Remont obecnie przechodzi także Zespół Szkół Rzemiosł Artystycznych w Cieplicach.
Za mną widać już efekty tej termomodernizacji, budynek B. Bardzo się cieszymy. Jak Państwo widzicie, efekty są piękne, a termomodernizacja trwa. Ona rozpoczęła się pod koniec maja bieżącego roku. Jeszcze na pełen efekt musimy poczekać, natomiast odbiór budynku B zbliża się wielkimi krokami. Zostały wymienione instalacje, okna, oświetlenie, no i co najważniejsze, elewacja. Jest to pewne utrudnienie w ciągu roku szkolnego, ale bardzo się cieszymy, bo przyniesie cudny efekt, będzie cieplej, ładniej, będzie się lepiej pracowało, no i będzie też taniej.
W ładniejszych pomieszczeniach i w nowych wnętrzach o wiele łatwiej będzie się pracowało i przyjemniej.
Zimą, czy w tych warunkach, które za chwilę nastąpią, no jednak zdecydowane ciepło, bo to jednak mury są już jednak leciwe, więc no w tym momencie cieszymy się, że w końcu będzie, że tak powiem, ładnie, pięknie i ciepło.
Ja się bardzo cieszę, że po wielkich trudach w znalezieniu wykonawcy Szkoła Rzemiosł Artystycznych odzyska blask, ale oczywiście nie tylko ona, bo to są przedszkola, szkoły, budynki, to jest ratusz, który będzie poddany termomodernizacji.
Planowana jest także termomodernizacja Zespołu Szkół Technicznych Mechanik.
Dzieje się to, na co żeśmy czekali bardzo, ale to bardzo mocno i mówię to w imieniu całej społeczności szkolnej, czyli ruszył z kopyta remont mechanika polegający na kompleksowej termomodernizacji obiektu, na wymianie centralnego ogrzewania, stworzenie nowej elewacji. Projekt ma się zakończyć, czy cały remont ma się zakończyć w ramach projektu w listopadzie 2019 roku. Obecnie został wykonany drenaż, obecnie zostały wykonane odwodnienia, dziedziniec zamknął się już z robotami ziemnymi. Za chwilę będziemy mieli roboty na zapleczu szkoły, na zapleczu szkolnej infrastruktury i czekamy z utęsknieniem, bo jeszcze w tym roku powinna ruszyć naprawa elewacji z tej strony właśnie, gdzie Państwo widzicie dzisiaj mnie i naszą szkołę. Także jest dobrze, wszystko idzie zgodnie z planem.
Ważne jest, że po pierwsze, że jest lepszy wygląd, a po drugie, że są oszczędności i teraz w następnych projektach będziemy chcieli pozostałe obiekty, które wymagają takiej interwencji, czyli szkoła na Leśnej i poradnia psychologiczno-zawodowa, żeby też z projektów unijnych, jak będą takie przesunięcia, skorzystać, żeby przeprowadzić termomodernizację w tych obiektach.